Siemanko, słuchajcie, właśnie dostaliśmy informację właściwie godzinę temu, ale dopiero przed chwilą się dowiedziałem, że właśnie dzisiaj będzie oficjalnie wersja Galaxy Life. Oficjalnie, nie będzie to już beta, tylko będzie normalnie gra Galaxy Life, także dzisiaj godzina 23 będzie gra normalnie dostępna. Jak na razie, jak pewnie wiecie dobrze lub nie, gra na razie jest wyłączona do 23. Także naprawiałem już ostatnie błędy i z tego, co tutaj się dowiedziałem, w przeciągu 24 godzin od momentu, kiedy włączą grę, będą jakieś przeceny w postaci 25% na jakieś zniżki jakieś odnośnie kupowania żetonów czy coś. Ja na pewno kupię, skorzystam z tego. I jeżeli są jakieś błędy odnośnie gry czy coś, to żebyśmy się skontaktowali z Galaxy Life Mod mailem, czyli no tutaj jest link bezpośrednio kierujący do tego bota. Ale to, co jest najważniejsze, miłej zabawy w galaktyce i to, co jest chyba, myślę, najważniejsze, że ci, którzy grali, w tym także ja, na tej becie z Galaxy Life'a, <laughs> właśnie widzicie, jak reakcje tutaj skaczą jeden po drugim, że progres tego Galaxy Life'a z bety jeszcze, jak ktoś coś robił, to zostanie to zachowane. Także ja się bardzo cieszę, że to, co zrobiłem, zostanie zachowane i że to nie zostanie cofnięte. Nie wiem, czy to jest na plus, czy na minus. Dla mnie to jest na plus, bo troszeczkę jednak przy tym nasiedziałem się na tej becie, żeby te budynki porozbudowywać, także się cieszę mega bardzo z tego powodu. Także co, widzimy się na premierze gry i oczywiście zapraszam was wszystkich na jutrzejszy odcinek. To była krótka informacja odnośnie tej informacji, odnośnie tego, że dzisiaj Galaxy Life oficjalnie wystartuje. Oficjalnie release gry będzie o godzinie 23, przypominam, także jak ktoś wyczekuje, to zapraszam. Ja na pewno się pojawię. W razie czego w opisie będzie ID mojego Steama, możecie mi dodawać do znajomych, ja wam będę pomagał w tych galaktykach waszych, będę wam wysłał prezenty, jeżeli będą działały. Także zapraszam, nie wahajcie się mnie zapraszać. To było krótkie info, trzymajcie się kochani, widzimy się w jutrzejszym odcinku, może nawet live'a zrobię, ale czy zobaczymy. Bardziej to będzie odcinek, ale się pomyśli. Także trzymajcie się kochani, miłego wieczorku i czekamy na tą 23 jeszcze raz, ale się jaram, fest, trzymajcie się, cześć, ale kurwa, powiem, fest się cieszę, serio, nie wiem jak wy, ale emocje u mnie buzują, bez kitu.